Hej, cześć, witajcie z tej strony Polando. W dzisiejszym odcinku chciałbym wam przedstawić dziesięć ciekawostek na temat dobrze wam znanej gry pod tytułem Minecraft. Zapraszam do oglądania. Minecraft, zanim przybrał swoją prawidłową nazwę, został pierw nazwany Cave Game'em, czyli grą jaskiniową. Przed wydaniem właściwej wersji Minecrafta były również wersje Classic, Indev, Infdev, Alpha oraz Beta. Wersja Classic była to pierwsza wersja Minecrafta, która została wydana siedemnastego maja dwa tysiące dziewiątego roku. Czy wiesz, że najlepiej enchantującymi się itemami w Minecrafcie są te, które są wykonane ze złota? Ocelot jest to jedyne zwierzę, które ucieka przed nami nawet gdy jesteśmy w trybie Creative, kiedy inne stworzenia nie wyczuwają naszej obecności. Zwykłe pająki nie są w stanie przejść przez dziurę wysoką jeden na jeden na jeden, lecz pająki jaskiniowe już bez problemu by się przez tę dziurę przedostały. Jeśli chcielibyście sprawdzić, ile wasz pies ma życia, można to określić poprzez pozycję jego ogona. Im niżej go trzyma, tym mniej ma punktów życia. Pierwszym zamysłem twórców Minecrafta było stworzenie podniebnej krainy, lecz ostatecznie zdecydowali się na End. Gdy Creeper zostanie uderzony piorunem, staje się naelektryzowany, przez co jego wybuch jest cztery razy silniejszy. Czy wiecie, że od dwudziestego dziewiątego do trzydziestego stycznia dwa tysiące dziesiątego roku diament znajdował się pod nazwą Szmaragd? Dzięki mordeczki za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli tak było, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek na kanał i widzimy się w kolejnych odsłonach moich ciekawostek. Siemaneczko, peace, yo!